No, witam Was bardzo serdecznie. Mam takie znajdki z paru wypadów. Taka. Taki to będzie zimowy odcinek. No bo jeszcze śniegu trochę jest, nie da się iść. A zobaczymy, co to jest. Posortujemy. Tak z ręki będę nagrywał. Pierwsze to wysypiemy. Zobaczymy, czy coś tam jest warte. Nie wiem, czy tej lampy trochę nie ściemnić. Ale chyba dobrze jest. Posegregujmy. No, będziemy tak odkładać takie lepsze rzeczy na tą stronę, a jak coś przeoczę, to powiedzcie. Wyciągniemy. To jest takie wisioreczek. Będzie z kurtki, z kapuzy. W lesie komuś odpadł. To jest kula. A jakaś blaszka. To by, to jest jakaś konina chyba. Warto by to wyczyścić. Może by coś na tym było. Co nieco. Damy tutaj. Nie wiem, czy tej lampy troszeczkę nie ściemnić. Tu mamy wyłączenie. Tego jeden. A dobra, niech tak świeci. Papowiec. Hmm, to mamy taki ten. Ze śruby taki motylkowy, ale stary taki. No nie obciął paznokci, nie obciął. No obetnie dopiero. Jest pierścień wiodący. Dwa złote P R L. To będzie jakaś, nie wiem, pokrywka z jakiegoś zegarka. Łyżka. To jest chyba ta, nie wiem, bo podejrzewam, że to jest srebro, ale nie jestem pewien. O, z janczarka. Albo z, no, z janczarka. No, tu będzie jakaś łuska. Pierścienie wiodące. Tu mamy P R L, Kopernik. No, tu też jest P R L. dziesięć złotych, taki drut zwinięty. Tu taki cusik.
No to jest takie dosyć, dosyć ciekawe. Jakieś pokrętło z lampy, no coś może też być. To jest konina. No też takie, no konina, konina. To będzie z łyżki. To jakaś stara moneta. No już nie wiadomo, co to będzie. Łuska. Mauser. O, w opłakanym stanie. Jakaś blaszka. To nie wiem, co to jest. Myślę, że to coś tu było, nie? Coś to jest. <coughs> Kurde, aż się z tego zakurzyło. Spalone. Ale warto by było doczyścić i sprawdzić. Taka blaszka. No, coś to też już kiedyś było. Pierścienie wiodące, pierścienie wiodące. Obrączka z gołębiowa zgnieciona. To było takie wzorki miało. No, widzicie? Takie łuski. Nie wiem. To jest łyżki. Później no, takie coś, nie wiem, może ołów. Guziczek, czyścioch, guziczek arsenowy. No to jeszcze no kula. Mm. O, ten też ciekawy guziczek jest taki. Mm. To nie wiem, nie wiem, to chyba nic nie będzie. Papowiec, P R L, P R L, blaszka, no z który rocznik, no te nieciekawe roczniki. Już sprawdzałem, nie ma tego. Mam jeden z pięćdziesiątego siódmego, siedemdziesiąty piąty P R L-ek. Jest też jakaś moneta, no nie wiadomo. Jakaś zapinka, ale to pewnie przypadkowo wpadło. Guziczki, to jest kulka muszkietowa. O, jeszcze taka kuleczka muszkietowa. Blaszka. Kawałek łuski. No, to będzie z jakiegoś dzwonka było. Nabot zapalnika. Malutki guziczek. Ha, maleństwo. Dosyć taki ciekawy. Jakaś stara moneta. No ale to już jest destrukt. I będzie z niej nic nie warte. P R L-ki, P R L-ki, P R L-ki. P R L-ki. P R L-ki. O, ten jest fajny arseniaczek. O, też taki jest, no. Nawet plastikowy się udało znaleźć. Guzik. Guzik taki.
To jest pięć groszy z czterdziestego dziewiątego. Taki kamulec. O, arseniaka ładnego, ale nie cały, no szkoda. Pierścień wiodący, tu też coś takiego. Ołów, no to będzie do przetopienia. Takie coś od samochodowego wętla. No wodka to P R L, też P R L, P R L, złotówka. To jakiś medalik już, ale widzicie, całkowicie zażarty. Taki Reichspfennig, pozostałości z guzików. Jakaś jedyneczka austriacka z tysiąc osiemset dziewiątego, czy coś ołów. Nawet plastikowe. Pierścień wiodący. Kula. Pierścień wiodący. Tu mamy je-, jeden cruiser. No to jest chyba tysiąc osiemset rok. Ale też taki stan. O, tu mamy arseniaczek z brązu, plomba. Pierścienie wiodące. P R L. Jakaś odznaka. P R L, P R L. Tu mamy Adolfowe monetki, no tak wyglądają. Peningi. To do przetopienia. P, no, ciężka złotóweczka z czterdziestego dziewiątego, no nie jest aluminiowa. Ten kruzerek, a dalej u, też taki no, nawet dosyć, ale u mnie tego jest dużo. Mm, taka zaspinka. No to, to dosyć ciekawa. Jakaś zapinka. Guziczki, perelki, łuska bocznego zapłonu. Co też mamy? Medalik, taki święty, też już zjedzony. Kulka to sznapler, sznaplerowa. Muszkietowe trochę większe były. Mm, i to jeszcze taki guziczek ciekawy, ale to no widzicie, no. To jest ołów do przetopienia. Pierścienie wiodące. A tu już widzimy, że nic ciekawego. O dwa, ob-, obważnik jakiś. Nic ciekawego, no nie ma. No też kulka ołowiana, ale no, sznapler. Albo właśnie to jest właśnie też, no dwa rodzaje były większe, te mniejsze, nie? Kula. pięć groszy.
No i to tyle na tyle. Takie, nie przeglądałem tego, wrzucałem. Znaczy no, by jakieś sreberko było, to bardziej bym się, no... No to wyczyścimy to za chwilę. No i zostały te takie właśnie guziki arsenowe. Ta łyżka jeszcze muszę sprawdzić, czy jest srebrna. No i jakieś takie blaszki. No jest tak tyle ciekawych, tak po przesortowaniu tego by było. No i tyle na tyle. Czekamy, aż śnieg stopnieje, będą wyprawy nowe. Tak więc dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wykopki, wykopek w poszukiwaniu historii. Tak więc trzymcie się. Miłego weekendu.